Siemanko, ziomeczki, w kolejnym odcinku z Combat cztery, czyli w serii, w mojej, w takiej mojej serii, gdzie <laughs> nie robimy żadnych animacji, tylko cięcia. No, tak na poczekaniu zrobiłem ten filmik, bo jak sobie siedzę, siedzę, zrobiłem, zrobiłem właśnie to przejść z, z Five Nights at Freddy's cztery, z nawiązania do Five Nights at Freddy's cztery. Tak siedzę, siedzę i się nudzę i mówię sobie, no to jak mi się tak nudzi, nic nie robię na razie, przecież mogę sobie nagrać filmik z Kombata, no a co mi szkodzi? No i sobie tak pomyślałem, że dzisiaj nagrać Kombata z samego, y, ten, z samego trybu Rockets, bo ostatnio wam miałem pokazać tego Rocketa, no ale nie było. I zaraz w Rocketa graliśmy w, high, w tryb Hidden. A dzisiaj, jak widzicie, macie Rocketa. Właśnie dadłem. I taki w tym nick. So, już dead. Dobra. Taki w tym nick, że ma się dwa granatniki. Do, y, raz się dostaje jeden, raz drugi. Albo M siedemdziesiąt dziewięć, albo R P G siedem, ale R P G siedem to wymiata po całości. No i mamy jeszcze granaty, ale granatów ja rzadko, granatów ja rzadko używam. No nie mogą mnie zabić, jak to R P G to z Bang. Blood. Fuck yeah! Oh, fuck. Zdemaskowałem się. Fucking shit! Headshots z rakietki. Uh! Fuck yeah! <laughs> Zabił mnie, ale ja zabiłem jego. <laughs> Oczywiście nie mogę jak to w kombacie stawić trolla. Co ja tak wymyśliłem, że w Combat to będzie taka seria, gdzie nie będę... Od razu R P G. Nie będę robił różnych tam trolli, takich tam facepalmów, czy tam dramatycznej muzyki, tylko będę akurat ewentualnie tylko cięcia robił, bo nie chce mi się wtedy tego przerabiać cały czas, e, po godzinie dopiero wstawić filmik, tylko jak najszybciej właśnie wolę. Fuck yeah! Run! Run!
Oh fucking kill me. Wow! Myślałem, że on tam był. I się nie myliłem. <laughs> Już go nie ma. Był i się zmył. Nie. To jest taka właśnie moja skrytka mała, fajna na rokecie. Zawsze tylko tu się kampię, więc... Ja się kampię, a nie dostałem. Jak się... Tamtego durnia nie dobili jeszcze. To chyba właśnie pora. Nie! <laughs> Zabiłem go! LOL! Nawet nie wiedziałem, że w ogóle trafię. Mnie tu nie ma. No jak? Kiedy mnie zabił? Nie trafił mnie przecież. Nie, szybko, szybko na górę, na górę, na szybko! Nie, już nie zdążę. Fucking. Bad blood. Idziecie. Jaki parkour! LOL! Jestem sławnym parkurowcem. Chodzę po mieście i chodzę po mapie i zabijam ludzi. Aha, ty się tam na górze już ukryłeś. A nie. Jednak nie. Ty kur... Kurwa, ale go zabiłem. Nie ma, zabiłem go. Czemu mi killów nie, nie liczy? Takie zbugowane jest naprawdę. O, fucking kill me. Nie! Beznadzieja, no zabiłem go przecież, on potem strzelił. Jak? Bad blood. A jakby co? Jak chcecie, to możecie obejrzeć sobie e, ten mój y, top sześć z, Five Nights, z nawiązania do Five Nights at Freddy's cztery. Oczywiście jestem na moim Google Plus albo na i też na moim Facebooku.
Kto jest zainteresowany, może sobie luknąć. Oh, fucking! What the fuck is that? What the fucking hell is that? Co tu się dzieje? Wow! What the fuck? Ale wiem, oni są tam. Może sobie pogramy w, trochę na Haydenie, chociaż... Bo Hayden był fajny. Ostatnio jak ja byłem Haydenem, to fajnie się grało. No on już dead! Nie! I zdychaj, kurde. No! Go na wylot wziąłem. Hardcore. A właśnie i tak w ogóle, lajkować mi, lajkować, bo tak tyle odcinków ostatnio było, a w ogóle lajków nie ma. Trolla nie ma. Tu kombat oczywiście jest. What the fuck? No! Jacy kamperzy. Znaczy nie kamperzy, bo oni się tam spawnią, ale... Przecież jest różnica! Fuck yeah! No w końcu! Tu mam jakiegoś R P G-ka. Badlands. Nie! Kurwa. Na samym dole, please, na samym dole! Debile. Myślę, że mnie dobiją. Im się coś nie udało. Zdychaj. No kurde, tam było moje ciało. Tam było moje ciało, what the fuck. Dead blood. No! Fuck! Akurat ktoś wszedł i ten... Zakończyła się runda. Dobra, ja zrobię cięcie, bo chyba raczej nie będziemy cały czas grali na... Moim zdaniem jednak nie będziemy grali na rakiecie, to robię cięcie i widzimy się na innym roomie. Dobra, jestem na Urban Spawn, na zombiakach, bo ostatnio fajnie mi się grało.
Fajne bronie były. O właśnie, G trzydzieści trzy C było. Tak ciekawie było. To było, to był drugi odcinek. <laughs> Teraz jest trzeci. No omigi! Gdzie te zombiaki są? Nie widać tu gunfa. Gdzie wy jesteście? Chcę trochę postrzelać. Tam ci... Uuu! Cywilizacja! Nieżywa cywilizacja. Oni chyba mnie zauważyli. Dokładnie. Aha. Oni mnie nie zauważyli, oni chcą mnie zjeść! Uff. Chodzik. Nie, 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 nie. Dziecko, idź stąd. Dzieci nie dają broni. A ma pałę baseballową. Ma pałę baseballową. Ma baseballa. Znowu nie mam panowania nad myszką, o co chodzi? Uuu. Wow, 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 wow. No panowania nad myszką nie mam. O! Co jest? Tak. O nie, ominąłem to. Stawiłem go na pastwę losu. Fucking dead! Dobra, on się jakoś... Ja nie wiem. Bad blood. No Jezu, głupia myszka! To tak mi będzie lepiej. O. Dziecko tu nawet jest, baby! <laughs> On jest niezniszczalny. O kogoś się potknąłem, kurde, nie wiem o kogo. O kurde, mam P K M, mam. What the, what the, a, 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 a. <laughs> Kurde, nie udało się. Get the fuck out! Fuck yeah! Fuck yeah! O, dobra. Co się dzieje? Co się z tą głupią myszką dzieje? O, działa.
Ej, dziecko! Wy, ty, wy, ty, ty. Eee, co? Jebę. Czemu oni się nie ruszają z tego spawnu, Boże? Wtedy jak się spawnia, to... Już na nich biegnie, no nie. Nie, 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 no kurde, broń mi ucieka. Nie panuję nad myszką. Bad blood. Fuck yeah. Czekajcie, bo muszę to coś z tą myszką zrobić, bo ona... Ruszyć się nie mogę, ratunku! Znaczy mogę, no ale sobie jaja robię. Bad blood. O, nagle zadziałała mi myszka. What the fuck? Ja chcę swoją starą myszkę. Ciekawe, czy ja mam jeszcze gdzieś na nią gwarancję, to może bym ją se tam trochę naprawił, ale nie wiem w ogóle, gdzie tą gwarancję mam. Od tego trzeba zacząć. Bad blood. Wow, wow, wow. What the fuck? Słyszę sobie jak... What the fuck? Wynocha. Oj. Shit, yeah. Jak się zakończy ta... Jak się skończy ta runda, to chyba zakończymy sobie odcinek. Boże szma! Jak, jakie te dźwięki wydajesz z siebie? The Last of Us to to nie jest, kurde. Nie pytajcie mnie, czy zrobię serię z The Last of Us. Nie pytajcie. Proszę was, nie pytajcie mnie o to.
Bad. Ła, ła, ła. Biegnij przed siebie, nie zatrzymuj się. A! Dokładnie minuta została. No Boże. Powiedzcie mi, czy ten zombie nie wygląda jak z The Walking Dead? Czekajcie, zaraz wam pokażę, jeśli go w ogóle znajdę. A, nie respawni się tutaj. <laughs> Jak odleciała! Dobra, zdychaj! Nie! O, jest ten z The Walking Dead. No patrzcie, ten taki w kitce. Widzicie go? Teraz są umarł ten z mieczem. To jest The Walking Dead. Patrz. Trzy, dwa, jeden! Dobra, ziomeczki, myślę, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć.